Po niedzieli Dobrego Pasterza modlimy się w sposób szczególny w tym tygodniu o powołania do służby w Kościele. Modlimy się za naszych pasterzy. Ale dzisiaj znowu Słowo Boże chce zwrócić naszą uwagę na Jezusa, który dobrym pasterzem jest, który zna swoje owce, a Jego owce Go znają. Jak dobrze jest dzisiaj nam rozpocząć ten dzień właśnie wraz z dobrym pasterzem, słuchać Jego słowa, być blisko Niego i pozwolić, aby On nas na, te, na początku tego dnia umocnił, abyśmy mogli z Nim ten dzień dzisiejszy przeżyć. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wprowadza je. A kiedy wszystkie wprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówili. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. Papież Franciszek wczoraj w modlitwie Regina Coeli, w rozważaniu przed tą modlitwą, powiedział takie piękne słowa.
Miłość do owiec, to znaczy do każdego z nas, prowadzi Jezusa do śmierci na krzyżu, ponieważ taka jest wola Ojca, aby nikt nie zginął. Miłość Chrystusa nie jest wybiórcza. Ogarnia wszystkich. Ta miłość, którą ma dobry pasterz, miłość, która nie jest wybiórcza, która ogarnia wszystkich, jest pięknie ukazana właśnie w obrazie dobrego pasterza. W tym obrazie tego, który ma różne owce, też te, które nie są jeszcze w owczarni, tego, który szuka tych wszystkich, aby przeszli przez niego, bo Jezus jest drogą dla wszystkich, aby przez niego przechodzili wtedy, kiedy są zbawiani. Sobór Watykański drugi tak pięknie naucza nas o kręgach przynależności do Chrystusa, o tym, że my wszyscy przejdziemy przez Chrystusa. I mówi o tym, że najbliżej są ci, którzy są w Kościele katolickim, którzy przechodzą przez Chrystusa, przez tego, który jest bramą. Później są ci, którzy są w Kościele prawosławnym, potem są protestanci, potem są wyznawcy judaizmu, potem są ci, którzy wierzą w Boga w religiach monoteistycznych, mamy islam, potem są ci, którzy są w religiach politeistycznych. Potem mamy tych, którzy żyją zgodnie z przykazaniami Bożymi, zgodnie z prawem naturalnym, tym, które jest pisane, czyli te siedem przykazań bez pierwszych trzech. Ale wszyscy oni w momencie, kiedy będą zbawiani, będą przechodzić przez Jezusa Chrystusa, bo On jest jedyną drogą, prawdą i życiem. I to jest piękne, że Bogu zależy na tym, aby ludzie przechodzili przez tę bramę, aby weszli do Królestwa Niebieskiego, aby byli zbawieni. Dzisiaj widzimy piękny obraz w tym pierwszym czytaniu z dzieł, z dzieł apostolskich. Widzimy, w jaki sposób dokonuje się zbawienie pogan, w jaki sposób dociera do nich Ewangelia. Widzimy Piotra, który musi się tłumaczyć w pewien sposób, że Ewangelia też dociera do tych, którzy są ludźmi nieobrzezanymi, do tych, którzy byli pochodzenia nie tylko żydowskiego, został on posłany. I w jaki sposób jest posłany, widzimy dzisiaj również poprzez osobę Ducha Świętego, który jest w tym całym dziele zbawienia. Żeby dotrzeć do tych ludzi, na początku Duch Święty pokazuje Piotrowi wizję, Bóg pokazuje mu wizję Taką, w której widzi, że przedmioty, które spuszczają się z góry, podobne, które są na płótnie, które czterema końcami opada z nieba, to są zwierzęta czworonożne, domowe i dzikie płazy i ptaki podniebne. I przez ten obraz Bóg chce przypomnieć, pokazać Piotrowi o tym, że również i do tych, którzy mogą się wydawać nieczyści, Bóg chce dotrzeć ze swoim orędziem. Widzimy potem, w jaki sposób Duch Święty mówi o tym do Piotra, by bez wahania poszedł z ludźmi, którzy przychodzą do niego, aby go zaprosić do siebie, aby też tam nauczał. Wysłannicy z Cezarei. Coś ciekawe, ci wysłannicy są posłani, dlatego że ich Pan zobaczył anioła, który powiedział, aby posłać właśnie po Szymona zwanego Piotrem, dlatego że on ma pouczyć jego i ma również dzięki temu pouczeniu otrzymać łaskę zbawienia dla siebie, ale dla całego swojego domu. Widzimy, w jaki, w jak cudowny sposób to wszystko przebiega. Anioł, Duch Święty, który mówi do Piotra: idź, nie bój się. Wizja, którą ma święty Piotr. To wszystko, co się dokonało, po to właśnie, aby zbawienie mogło dotrzeć do nich. I w momencie, kiedy święty Piotr zaczyna mówić, Duch Święty zstępuje na tych, którzy są poganami, poganami, którzy są z innej owczarni. I przypomniał sobie wtedy Piotr te słowa, które powiedział Pan Jezus. Jan chrzcił wodą, wy zaś ochrzczeni będziecie Duchem Świętym. Zobaczmy, że to zbawienie dociera właśnie do pogan w tak cudowny sposób. Kiedy rozpoczynamy dzisiaj ten dzień, można sobie zadać pytanie też, ile w nas jest tego pragnienia, aby też i inni zostali doprowadzeni do Boga. Bo w końcu miłość Chrystusa nie jest wybiórcza. Jak powiedział papież Franciszek wczoraj, ogarnia wszystkich. Dobry pasterz, jak mówi Chrystus, ma też tych, którzy są poza owczarnią i też i do tych chce dotrzeć. Warto dzisiaj na początku właśnie tego dnia, wtedy kiedy będziemy na początku tego dnia, kiedy będziemy spotykać różnych ludzi, aby pomyśleć też o nich, może pomodlić się za nich, jak ciężko nam powiedzieć im dobrą nowinę, Ewangelię, coś o Bogu, dobre słowo. Możemy pomodlić się za tych, aby i oni mieli też tę łaskę zbawienia, aby i oni mieli tę łaskę, żeby i też ich wiara wzrastała.
To jest to pragnienie zbawienia wszystkich. Natomiast pytanie kolejne, które możemy sobie zadać tego poranka, na ile moja dusza pragnie Boga? Na pewno tak. Ci, którzy są dzisiaj rano na tej mszy świętej, mają to pragnienie wpisane bardzo głęboko, pragnienie Boga. W psalmie śpiewaliśmy dzisiaj: Boga żywego pragnie moja dusza, jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Jest taki piękny fragment świętego Grzegorza, który mówi o tym, że czasami człowiek, idąc do Królestwa Niebieskiego, może zatrzymać się na jakiejś ukwieconej łące i przez to nie dotrzeć do celu, do którego idzie. Czasami też w życiu człowieka też tak jest, że zachwyci się czymś, przestanie przy tym, jakąś rzeczą, swoją zdolnością, inną osobą, a przez to nie dochodzi do Boga. Nasze serce jest niespokojne, dopóki nie spocznie w Bogu, jak mówił święty Augustyn. Stąd to pragnienie, jak łania pragnie wody ze strumienia, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże, jest pięknym pragnieniem tego, aby iść za Bogiem i warto to pragnienie pielęgnować i na nie odpowiadać. Czasami jest tak, że przychodzą nam natchnienia do modlitwy, takie pragnienie, aby w tym momencie akurat zwrócić się do Boga. Może przyjdzie nam w momencie, kiedy będzie Anioł Pański dzisiaj, a może przyjdzie o piętnastej, kiedy będzie koronka, a może wieczorem, przed jakimś serialem. Odpowiadajmy na to pragnienie, które gdzieś jest w nas, żeby przekładać się od razu na modlitwę, żeby tego pragnienia w żaden sposób nie lekceważyć, bo czasami, kiedy omijamy to pragnienie, to potem omijamy też tę łaskę, którą Bóg chciałby nam dać, właśnie tego spotkania z Nim. I ostatnia myśl na ten dzisiejszy dzień, odnośnie też gotowości do pewnej ofiary w naszym życiu. Kardynał Wyszyński dużo mówił o ofierze z siebie samego, o gotowości do ofiary. W sześćdziesiątym ósmym roku w Warszawie powiedział takie słowa, to też w kontekście tego, że dobry pasterz daje swoje życie i my też jesteśmy zaproszeni do tego, aby swoje życie dać za innych. Mówi tak: potrzeba w naszej ojczyźnie przykładu ofiary z siebie, aby człowiek współczesny zapomniał o sobie, a myślał o drugich, o dobru rodziny, o wypełnianiu swojego powołania i zadania życiowego wobec innych, o dobru całego narodu.
A dwa lata wcześniej też do młodych mówił o tej konieczności tego, aby umieć być darem dla innych, aby wymagać od siebie, po to, aby potem można było złożyć siebie w ofierze. Mówi wtedy do nich, drodzy, droga młodzieży, jeśli umiesz patrzeć w przyszłość, a my jesteśmy narodem ambitnym, który nie chce umierać, musisz sobie postawić wielkie wymagania. Musisz wychowywać się w duchu ofiary i do ofiary się uzdalniać. Może bowiem przyjść taka chwila, w której tylko ofiarą będzie można zagwarantować wolność naszej ojczyzny. I zatem to spotkanie tego poranka z Chrystusem, z dobrym pasterzem, rozpala nasze serca do tego, abyśmy i my pragnęli zbawienia innych, abyśmy też modlili się o zbawienie innych, bo Bóg pragnie zbawienia innych. Abyśmy pragnęli też Boga w naszym życiu i miłości do Niego, aby to było na pierwszym miejscu w, nasz, w naszym dniu, ale też również, abyśmy chcieli, byli gotowi, aby być ofiarą też dla innych, bo dobry pasterz uczy nas, jak dawać swoje życie za innych. Niech ten piękny dzień, rozpoczęty wraz z dobrym pasterzem, który karmi nas swoim słowem i swoim ciałem, będzie dniem, gdzie nasza dusza, jak śpiewaliśmy dzisiaj w psalmie, będzie pragnąć nadal Boga, Boga żywego. Dobrego dnia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.